Ile godzin dziennie przeznaczasz zazwyczaj na sen? Czy wiesz, że skracanie snu poniżej zalecanej normy lub niespokojny przerywany sen może bardzo negatywnie odbić się na Twoim zdrowiu? Pewnie tak jak każdy z nas masz znajomych, którzy z dumą twierdzą, że śpią jedynie cztery do pięciu godzin dziennie i tyle zupełnie im wystarcza, a w dzień nie odczuwają za bardzo zmęczenia. Faktem jest jednak, że jeśli nie śpimy wystarczająco długo, nie jest to dla nas dobre. Według badań przeprowadzonych na Uniwersytecie Kalifornijskim w Berkeley, kiedy nie dostarczamy sobie wystarczającej ilości snu, znacznie pogarsza się nasz refleks oraz trudniej jest nam zrozumieć czytany tekst. Ponadto wyniki badań opublikowanych w Journal of the American College of Cardiology wykazuje, że tych, którzy śpią mniej niż sześć godzin na dobę, obejmuje znacznie większe ryzyko rozwoju miażdżycy. Zgodnie z testami z nocy na noc choroba postępuje i nie ma szans na ustabilizowanie się wyników. Jak się okazuje, tak naprawdę nikt nie przystosował się do braku snu nawet po dwóch tygodniach testów. Konsekwencji braku snu jest jednak więcej, a oto one. Podoba Ci się temat? Aby wesprzeć kanał Projekt Natura, zaznacz lubię to i podziel się filmikiem z przyjaciółmi. Liczę na Waszą pomoc. Przybieranie na wadze. Brak snu zwiększa u nas zapotrzebowanie na dostarczanie kalorii oraz apetyt na tak zwane śmieciowe jedzenie, a więc żywność pozbawioną składników odżywczych. Długotrwała deprawacja snu prowadzi do złych wyborów żywieniowych i prowadzi do otyłości. Zmniejszenie libido. Testosteron jest hormonem produkowanym przez organizm głównie podczas snu i to właśnie on odpowiada za pożądanie seksualne mężczyzn. Stąd też zależność, że jeśli śpią oni niewystarczająco długo, ich libido spada, a długotrwała deprawacja może prowadzić nawet do seksualnej impotencji. Powoduje depresję. Według badań opublikowanych w czasopiśmie poświęconym zaburzeniom afektywnym naukowcy odkryli, że ludzie, którzy nie śpią długo i głęboko, częściej zapadają na depresję. Sprawia, że jesteśmy drażliwi. Według naukowców przerywany sen powoduje negatywne reakcje i znacznie zmniejsza poczucie zadowolenia, dlatego też stajemy się wtedy drażliwi i poddenerwowani. Osłabia odporność. Efektywny odpoczynek i głęboki sen pozwala ciału na regenerację i wzmacnia układ odpornościowy, dzięki czemu działa on skuteczniej. Niestety, jeśli należysz do tych, którzy myślą, że w ciągu tygodnia mogą poświęcić mniej czasu na sen, by w wolne dni odzyskać siły, jesteś w błędzie, bo niestety nie tak działa ludzki organizm. Według naukowców weekend nie wystarczy, aby nastawić swój zegar biologiczny i uregulować cykl snu. Po to, by twój mózg i zmysły działały efektywnie, powinieneś spać od siedmiu do ośmiu godzin każdej nocy. Dzięki za obejrzenie. Subujcie, lajkujcie i komentujcie oraz oglądajcie inne filmiki Projektu Natura. Zajrzyjcie na nasz nowy kanał Projekt X oraz nasz sklep internetowy. Linki znajdziecie w opisie. Pozdrawiam i życzę dużo zdrowia.